Cześć, dzień dobry, Krzysztof Bielak, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj we własne zdrowie. A dzisiaj porozmawiamy, dzisiaj poćwiczymy w zasadzie nasze oczy, udoskonalimy nasz wzrok, a także będziemy zapobiegać temu, żeby nie wdawały nam się starcze wady wzroku i ku temu będą te ćwiczenia, a także ten odcinek. Już taki odcinek nagrałem, także jeśli macie ochotę zobaczyć pierwszy odcinek z serii ćwiczeń na oczy, to zobaczycie go albo na górze teraz, albo na dole zamieszczę w opisie filmu. Lecz zanim zacznę, jak zwykle pozwolę sobie na szybką autoreklamę. Jeśli chcecie skorzystać z pobytów regeneracyjnych z plantacją polifenoli, czyli owoców jagodowych z indywidualnie dopasowanym żywieniem, zabiegami, masażami, ćwiczeniami, czyli cały taki wór, w którym skupimy wszystko, co kręci się wokół zdrowia, inwestycji we własne zdrowie, zapraszamy do kameralnego sanatorium, które tworzymy. Biały Płotek. Jak zwykle w opisie filmu znajdziecie odnośnik, a my startujemy z ćwiczeniami. Zanim zacznę ćwiczenia, jeszcze takie szybkie nakreślenie, po co mamy ćwiczyć. Same ćwiczenia usprawniają mikrokrążenie wokół gałek ocznych, a także wzmacniają naszą te, tą, te mięśnie, które okalają nasze gałki oczne. Plus do tego pełnią funkcję tak, takie, takiego stabilizatora filmu łzowego, który pozwoli nam na to, żeby nasze oczy były cały czas nawilżone. Jako same ćwiczenia nie wyleczą Wam wady wzroku do końca, lecz wspomogą Was w tym procesie terapeutycznym. Także warto wdrażać te ćwiczenia i najważniejsza rzecz, jeśli coś się dzieje podczas ćwiczeń, jeśli zauważacie jakiś dyskomfort, jakiś taki, są reakcje, które nie są powołane, no to wtedy musicie się udać do okulisty, skonsultować te ćwiczenia z okulistą, czy możecie je wykonywać, czy może coś się Wam dzieje. Także pamiętajcie, lekarz będzie tutaj Was kierował i leczył, a ja pokażę Wam ćwiczenia, z których możecie korzystać i wybierać te, które chcecie, aby były odpowiednie dla Was. Dlatego słuchajcie swojego organizmu i patrzcie na reakcję tego, co się dzieje podczas tych ćwiczeń. Zaczynamy od prostego ćwiczenia, a w zasadzie takiej rozgrzewki. Rozgrzewamy nasze dłonie, pocieramy je i takie ciepłe dłonie będziemy przykładać dwa, trzy razy do naszych gałek ocznych. Nasze gałki oczne uwielbiają ciepło, dlatego warto na początku rozgrzać, rozluźnić mięśnie, aby później dać im właściwe impulsy. I przytrzymujemy te ciepłe dłonie kilka, kilkanaście sekund, tak żebyście poczuli i rozluźnili się. I jeszcze raz pocieramy nasze dłonie mocno, mocno, mocno i szybko, żeby te ciepło się wydzieliło na naszych dłoniach. I przykładamy do naszych oczu.
Fajnie to ciepło rozluźnia. Pamiętajcie przed tym także umyć ręce, żebyście mieli czyste ręce, aby brudnych rąk nie wkładać w okolice oczu. No i Wy możecie zrobić trzeci raz, a ja przechodzę do drugiego ćwiczenia. No i teraz drugie ćwiczenie. Będziemy rozgrzewali zarówno nasze oczy, jak i nasz odcinek szyjny kręgosłupa, który będzie także nas wspomagał w procesie widzenia, bo żeby właściwe zakresy ruchu osiągnąć, także nasz odcinek szyjny musi być mobilny. Dlatego wyobraźmy sobie tutaj taki leżący półksiężyc i starajmy się go zarysować tutaj nosem. I będziemy w ten sposób zaraz kołysać głową. I pokażę Wam. Wyobraźmy sobie, że na końcówce nosa jest pędzel i my próbujemy tym pędzlem obrysować ten półksiężyc po stronie zewnętrznej i oczy podążają także w tym samym kierunku. I jak widzicie, rozgrzewamy cały odcinek szyjny, a także nasz układ mięśniowy, który znajduje się wokół oczu. No i tak około trzydzieści sześćdziesiąt sekund, myślę, że ten czas już minął i przechodzimy do trzeciego ćwiczenia. No i następne ćwiczenie jest takie, że będziemy przez około trzydzieści sekund dosyć szybko mrugać. Postarajmy się mrugać naszymi oczami świadomie, dosyć szybko. To będzie sprzyjało ku temu, żeby nawilżyć i wspomóc wydzielanie naszego filmu łzowego. No i po tych trzydziestu sekundach spokojnie odpocznijmy. Jeśli nas to zmęczyło, mamy dziwne objawy, możemy delikatnie przysłonić oczy, tak żeby w ciemności nasze oczy mogły trochę odpocząć. No i przechodzimy do czwartego ćwiczenia. Czwarte ćwiczenie jest bardzo proste. Będziemy podążali naszym, naszym wzrokiem, taką będziemy klepsydrę wyznaczać lub taki, nie wiem jak to nazwać, taki zygzaczek. Czyli najpierw nasze oczy idą maksymalnie w lewo do góry, głowa zostaje w miejscu, możemy sobie przytrzymać głowę nawet tutaj ręką, potem maksymalnie w lewo do dołu, przytrzymujemy kilka sekund, potem maksymalnie w prawo w górę i podążamy maksymalnie w prawo w dół. Kilka sekund wytrzymujemy i znowu lewa, Lewa dół, prawa góra, prawa dół, lewa góra, lewa dół, prawa góra, prawa dół. I to możemy wykonać około trzydziestu do sześćdziesięciu sekund. Piąte ćwiczenie bodajże. Teraz będziemy przesłaniać jedno oko i będziemy mieli tak jakby trzy obiekty. Pierwszym obiektem będzie nasz palec oddalony trzydzieści centymetrów od naszego oka. Drugim obiektem będzie jakiś obiekt oddalony dwa trzy metry od naszego zasięgu wzroku, a trzecim obiektem wybierzmy sobie jakiś obiekt, który znajduje się około dziesięć do piętnastu metrów daleko od nas. I będziemy fokusować się, koncentrować na tych danych obiektach. Czyli tak, pierwszy obiekt, nasz palec trzydzieści, trzydzieści centymetrów oddalony od naszego zasięgu wzroku, potem drugi obiekt dwa trzy metry dalej, koncentrujemy wzrok, no i później oddalamy do dziesięciu do piętnastu metrów jakiś obiekt, możemy sobie wybrać za oknem lub mam, jak, jeśli mamy <laughs> taki duży dom albo mieszkanie, także w domu, Le-, lecz lepiej, jeśli będziemy spoglądali na zielone. I znowu koncentracja na palcu, który jest oddalony dwadzieścia do trzydziestu centymetrów, koncentracja na przedmiocie dwa trzy metry i koncentracja w dal oddalonym na przedmiocie dziesięć do piętnastu metrów. Znowu palec, dwa trzy metry, dziesięć piętnaście. I następnie zmieniamy oczy. Możemy tutaj troszkę odpocząć, możemy kilka razy pomrugać. Znowu, jeśli czujemy się zmęczeni, przysłońmy oczy na trzydzieści sekund. No i teraz powtarzamy to wszystko na drugą stronę, czyli przysłaniamy drugie oko, znowu palec dwadzieścia do trzydziestu centymetrów, koncentracja na palcu, fokus na palcu, fokus na przedmiocie, który jest oddalony dwa trzy metry i następnie patrzymy w dal, czyli piętnaście metrów w dal mamy przedmiot, znowu fokusacja, koncentracja na palcu, dwa trzy metry i piętnaście metrów w dal patrzymy. I to powtarzamy kilkakrotnie. Po zakończeniu ćwiczenia fajnie jest ziewnąć, bo ziewanie wspomaga także wydzielanie filmu łzowego, czyli możemy sprowokować ziewanie i to fantastycznie może wspomóc wydzielanie filmu łzowego. Wszystkie te metody i wszystkie dodatkowe wspomagacze czy też techniki, które, którymi możecie się wspomóc, takie jak zioła czy na przykład ćwiczenia, zamieściłem w artykule na blogu Biały Płotek. Link znajdziecie w opisie filmu. Przechodzimy do następnego ćwiczenia. No i teraz kolejne ćwiczenie. Ja wstanę, będę stał tyłem do Was i Justyna pokaże. Mamy taki kwadratowy kształt lustra i my będziemy obrysowywać naszymi oczami zewnętrzne ranty lustra, przemierzając spokojnie i pomału Od jednego boku do drugiego na dół, spokojnie odmierzając i wyznaczając kształt lustra, ale tylko naszymi oczami. I w ten sposób możemy popracować najpierw w jedną stronę, a później w drugą stronę. My w Białym Płotku będziemy mieli specjalnie dedykowane obrazy, które będą Was wspomagały w ćwiczeniach wzroku. Planujemy takie dwa obrazy zrobić i właśnie ku temu będą służyły takie pobyty regeneracyjne, aby Was wzbogacić, Wasz program, Wasze narzędzia w samodbałości, na przykład o Wasz wzrok. A całe pobyty regeneracyjne są właśnie tak skonstruowane, że jeśli Wy chcecie, to robicie to, jeśli nie, no to te obrazy będą tylko ozdobą, a jeśli będziecie chcieli wykorzystać, to wtedy te obrazy będą służyły jako taka pomoc, jakie takie, jako takie narzędzie dla Was, aby Wasz wzrok był lepszy i nie tracił na jakości. I kończymy ostatnim ćwiczeniem. I to ćwiczenie będzie polegało na takim mocnym zamknięciu oczu i otwarciu. Mocnym zamknięciu i otwarciu. Nasz mięsień okrężny oka jest mięśniem, więc także potrzebuje tego impulsu do pracy, aby ta praca była zarówno koncentryczna, czyli zamykanie i otwieranie pracą ekscentryczną, czyli zamykamy, otwieramy, zamykamy, otwieramy, zamykamy, otwieramy. Możemy powtórzyć to przez trzydzieści sekund. Jeszcze dwa razy. I rozluźniamy spokojnie oczy. Znowu możemy potrzeć delikatnie nasze dłonie i na sam koniec możemy delikatnie przyłożyć i odpocząć, dać naszym oczom odpocząć. Pamiętajcie, że ciepło, które na przykład wydziela się podczas tarcia rąk, będzie działało kojąco na wasze oczy. Także ciepłe okłady, które możecie podgrzeć w mikrofali lub w piekarniku, ale nie mokre, nie wilgotne, ciepłe, na przykład taka poduszka z gryki czy poduszka z pestkami czereśni podgrzana w piekarniku, możemy spokojnie po takich ćwiczeniach położyć, także będzie Was wspomagała. Jeszcze kilka zdań odnośnie ćwiczeń, które wspomagają nas. To jest ćwiczenia odcinka szyjnego kręgosłupa, który jest także bardzo istotnym aspektem w roli wzroku. Znajdziecie ćwiczenia odnośnie szyi tutaj na górze, a także automasaż szyi. Warto także tutaj całą tą okolicę dobrze, fajnie rozmasować, aby nasze krążenie krwi było dobre i wszędzie docierały tutaj zarówno składniki odżywcze, jak i tlen. Odnośnie tlenu i dwutlenku węgla także nagrałem film, także możecie sobie zobaczyć na górze. Wszystko także zamieszczę w opisie filmu.
Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli chcecie skorzystać z pobytów regeneracyjnych i po prostu przyjechać do miejsca regeneracji, które jest skupione na zdrowiu, to zapraszam Was serdecznie do naszego kameralnego sanatorium Biały Płotek. W opisie filmu znajdziecie link. A ja żegnam się z Wami. Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji i inwestujcie we własne zdrowie. Hej!